Hejcie kochani, witam was na moim kanale Maja trzysta. W dzisiejszym filmiku przychodzę do was z takim daily vlogiem, ponieważ y, sporo osób was, z was mnie prosiło o ten filmik na Instagramie, na prywatnych wiadomościach, żebym nagrała i powiedziała wam, jaką mam średnią, czy mam pasek i tak dalej. Więc wszystko wam powiem w tym vlogu, więc zapraszam do oglądania. Jeśli wam się spodobało, łapeczka w górę i subskrypcja na moim kanale. A nie pożałujecie, bo mam plan otworzyć fajną serię w wakacje na moim kanale, więc już się nie mogę doczekać, jak dla was to nagram. A już dzisiaj się za parę godzin zaczną wakacje, więc zabieram się za nagrywania dla was. E, ale dzisiaj będzie się dużo ciekawych rzeczy działo, pojedziemy do sklepu pewnie na jakieś zakupki, więc zapraszam was ze sobą. A teraz idę się przebrać w galowy strój, więc czekaj, o, tutaj was sobie ustawię. Okej, a więc ja już jestem przebrana, mam taką bluzkę z Reserved, um, koszulę i spódniczkę. Nie wiem, skąd ona jest. Chyba, czekajcie. Zatrzymam i sprawdzę. Okej, przepraszam, ona jest z H and M-u, <clears throat> ta spódniczka. E, no i taką mam dzisiaj stylówkę. Tak wygląda. Więc mam właśnie taką stylówkę. I co? Teraz będę się ogarniać. Przechodzę teraz takiego, do takiego lekkiego jakby makijażu. W sensie ja nie będę się malować, ale po prostu yy, po prostu krem na twarz. Mój ukochany Niwaker. Nie będę nakładać żadnego kremu bibiami, dokładnie ponieważ nie ma sensu. Bo jest bardzo gorąco i nie chcę, żeby mi się to rozpłynęło. Korektor.
Jeszcze muszę do sklepu po kwiatki. Okej, kochani, tak się prezentuje mój make-up. E, I co? Teraz idę jeszcze spakować torebkę. Jeszcze sobie nałożę krem do rąk, żebym nie miała suchych. O. Ym, I jeszcze pójdę się zaraz popsikać jakimiś perfumami i się do Was odezwę. Okej, kochani, ja już jestem naszykowana do wyjazdu. Ym, wybrałam sobie taką torebkę, co... O, czekajcie. Wybrałam sobie taką torebkę, o, co dostałam na święta. E, no i co? Będziemy zaraz, zaraz wyjeżdżać, bo już za chyba za pięć minut będziemy wyjeżdżać, więc już nie mogę się doczekać wakacji, które dzieli mnie od nich tylko jakieś godzina. No to widzimy, będziecie mieć teraz pewnie przebitki drogi jak jadę. Może zrobię wam przebitkę Biedronki, ale dobra, nieważne. Eee, no i co? Widzimy się już po zakończeniu. Zobaczymy, kiedy się do was odezwę, ale najprawdopodobniej po zakończeniu, a będziecie mieć przebitkę chyba, jak będę dostawać świadectwo.
No chyba żartujesz sobie, do szkoły przecież jedziesz.
Kocha... Kochani, ja już jestem po zakończeniu roku szkolnego, dostałam nagrodę i w domu wam powiem, że zdałam z, pas z paskiem. Ym... Na razie was będę trzymać w takiej niepewności jeszcze. E, <laughs> tak? I a w domu wam powiem. E, I tak. Wakacje rozpoczęte w siódmej. Wit... A, ym, chwilę. Ahoj, siódma klasa. Witaj. E, no i teraz idę do samochodu odnieść świadectwo i y, torbę. A, y, a potem idę z mamą na lody i jeszcze raz wracam do szkoły, bo moja siostra ma teraz zakończenie. A potem mój brat, więc pozdro dla mnie. <laughs> Współczuję sobie. E, zostawiam te rzeczy, wracam się, idziemy na lody i będzie fajnie. Więc pa pa!
Hejcie kochani, ja już jestem po zakończeniu roku szkolnego mojej i Agat, e, Agatki, czyli mojej siostry. Teraz chyba jedziemy jeszcze po mo- na mojego brata zakończenie roku. Więc pozdro. Po prostu dzisiaj mam cały dzień w zakończeniach. Chyba trzeci raz będę śpiewać hymn. Więc no super, po prostu. Ehm, a potem idziemy sobie, albo pojedziemy na falę, albo pójdziemy, pojedziemy do, do galerii, ale do galerii chyba pojedziemy o dziewiętnastej. A potem tu tam coś porobimy, pewnie pójdziemy jeszcze na lody. Byłam w tej Biedronce. Przepraszam, że wam nic nie nagrałam, jak dostawałam to świadectwo. Okej, kochani, ja, moja mama teraz mój, pojechała do szkoły, do mojego brata, do po prostu na jego zakończenie roku. Ja stwierdziłam, że wolę, żeby mnie podwiozła do domu, bo jest tak gorąco na dworzu, jest trzydzieści dwa stopnie u nas, tutaj w Łodzi. Jest trzydzieści dwa stopnie, tak jest gorąco, że nie miałam zamiaru się tam dusić, jeszcze w tym stroju galowym. Więc poprosiłam mamę, aby mnie podwiozła do domu i mnie podwiozła. I na razie nic nie będę robić takiego ciekawego. Oprócz tego, że może się jakoś pomaluję, bo są w końcu wakacje. Witam Was, życzę Wam szczęśliwych wakacji. E, przede wszystkim bezpiecznych. Pamiętajcie, zdrowie to podstawa, e, żeby cokolwiek móc zrobić. E, więc tak, mądre słowa. <laughs> E, przepraszam. Więc właśnie teraz e, mogę się z Wami w sumie taką pogadankę chwilową zrobić mm, odnośnie wakacji. W sumie Was tutaj postawię, bo czekaj. Ustawię Was. O, a ja właściwie to się przebrałam. Mam taką bluzkę i takie shorty. Zwykłe takie paski różowe. I, i jeśli chodzi, taką, na razie Wam powiem tak. Jeśli chodzi o książkę, jaką dostałam, dostałam taką Cuda świata taką. Zobaczymy, o czym to będzie. Park Puszcza Amazońska. Wulkany. Sahara i Szar. Dobra. Nie wiem, o czym to jest. To jest pewnie jakaś geograficzna książka. Może mi się przyda w życiu. Najwyższe szczyty ziemi. No. Hmm. Jak ją macie, to możecie mi napisać w komentarzu recenzję. Um, I jeśli chodzi o moje świadectwo, to nie mówię tego, tego co zaraz Wam powiem, to nie mówię absolutnie tego w kontekście, żeby się chwalić, ponieważ Na przykład świadectwo z paskiem świadczy o ocenach, z ocen wychodzi. A po prostu nie zawsze oceny świadczą o wiedzy, więc pamiętajcie, że najważniejsza jest wiedza wasza, a nie po prostu oceny. Bo liczy się to, co wiesz, a nie jakieś oceny, które zostaną jakoś w pamięci na długo, bo jak będziecie dorośli, to nikt was nie będzie pytał, jaką miałaś ocenę w piątej klasie na przykład, albo w szóstej, na, nie wiem, na w zachowania, albo nie wiem, z polskiego. Po prostu takich rzeczy to się nie pamięta, tak? A na przykład jak was ktoś się zapyta, nie wiem, jak się pisze rze- rzeka, no to jak już powinniście to wiedzieć, tak, bo to jest wiedza właśnie. Więc na tym to polega i to nie jest jakieś przechwalanie się czy coś, tylko po prostu y, dużo osób was, was mnie prosiło nawet, y, abym właśnie nagrała, tak, powiedziała wam, jaką mam średnią, na inst- bo ja zadałam pytanie, żebyście zadawali pytania, a, a wy na Instastories bym odpowiedziała, a wy napisaliście mi, jaką mam średnią, czy zdałam z czerwonym paskiem i właśnie takie pytania chciałam wam odpowiedzieć właśnie teraz na takie pytania, e, ponieważ nie chciałam wam zdradzać tego na Instastories, tylko po prostu mm, teraz wam chciałam powiedzieć, żeby wszystko było w jednym tak jakby klipie. E, więc tak. O, ja absolutnie nie uważam tego za jakieś przechwalenie się czy coś. Po prostu no. O, i nie wiem po prostu, czy jest tutaj czym się chwalić, czy nie jest czym się chwalić. Po prostu ktoś na przykład się mniej stresuje na sprawdzianach, a ktoś się bardzo stresuje, nie może napisać to, co wie. Tak? Tak jest. Dobra. A więc ja mam świadectwo z czerwonym paskiem yy, i nie uważam tego za jakieś przechwalanie się. Tutaj wam zak- zakryję moje. W sumie nic tutaj nie ma takiego danych moich. Tak. I dużo osób też mnie pytało, do jakiej szkoły chodzę. Ja chodzę do salezjańskiej szkoły. Yy, tam jest bardzo wysoki poziom, więc uważam, że tak. Więc mogę Wam w sumie pokazać teraz yy, to moje świadectwo. I oceny to jak oceny. Nie wiem, czy Wam przeczytać, czy nie. W sumie, w sumie myślę, że to nie jest nic złego, jakbym przeczytała Wam oceny. Yy, bo ja nie mam absolutnie czym się chwalić moimi ocenami, bo nie są jakieś powalające. Mam też czwórki, jestem, nie jestem jakimś kujonem, że mam same szóstki. Yy, uczę się dobrze, w sensie bardzo dobrze. <laughs> Nie uczę się celująco. E, tak, e, teraz właśnie też miałam e, szóstkę dostałam na koniec religii, ponieważ my jakby zaczynamy z innym księdzem od września, chyba będziemy mieć innego księdza, więc ksiądz też tak jakby oceniał, bo my mieliśmy z księdzem religiem, to po prostu też oceniał i wiedzę i po prostu też to biorał pod uwagę, że już kończymy z nim, no, tak, żebyśmy mieli. E, I z techniki oczywiście mam też szóstkę, no bo wiecie, technika nie jest jakoś trudna, a teraz kończyłam właśnie też w szóstej klasie kończyliśmy technikę, więc, yy, więc właśnie pan już tak jakby, bo ta technika zostanie na, będzie na świadectwie z ósmej klasy, więc już pan wszystkim postawił szóstki z techniki bez względu na wiedzę. Nie wiem, czy tak się powinno robić w ogóle, ale po prostu postawił tak nam szóstki, żeby po prostu nam nie zaniżyć średniej w ósmej klasie.
Ym, tak, więc myślę, że tak. A no jeszcze mam z muzyki szóstkę, a z muzyki no to po prostu brałam udział w konkursie do hymnu. Ja chyba też Mela Modela brałam, ale nie jestem pewna, chyba, nie wiem, ale tak mówiła moja koleżanka przy, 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 <laughs> tak mówiła właśnie moja koleżanka Wikcia, możecie wpadnąć na jej kanał. Ym, zachęcam, tam jest filmik ze mną, więc wpadajcie. E, po prostu brałam udział w tym konkursie i mi pan postawił szóstkę. A tak to z angielskiego i z matematyki mam czwórkę, a z innych przedmiotów mam piątkę, no z matematyki umówmy się, nie jestem geniuszem z matematyki, rozumiem ją, no ale wiecie. Na, myślę, że nie, nie jestem najgorsza, myślę, że jestem taka średnia z matematyki. Że nie jestem najlepsza, ani też nie jestem najgorsza, jestem po prostu, umiem rzeczy, ale... Dobra, nie rozgaduję się nad matematyką. Ym, I jeśli chodzi o moją średnią, to nie wiem, długo się zastanawiałam, czy mam mówić. Ym, w sumie nie wiem, mogę wam powiedzieć, moja średnia to jest około pięć zero, bo ponieważ te właśnie szóstki mi podwyższają, więc, ale nie pamiętajcie, to co wam na początku mówiłam, to najważniejsza jest wiedza, a nie oceny i średnia. Ważne jest wiedza ogólnie. Ym, no, no i co? Możecie wpadnąć też na mój kanał mojego brata, Adamus Cabanos, yy, bo on właśnie chyba też tam nagrywa daily vlog. Yy, no i pogadałam sobie o tym świadectwie i tak. Nie piszcie mi w komentarzach, że się przechwalam i tak dalej, bo ja się nie przechwalam, po prostu nie mam na celu przechwalania się, tak? No. Myślę, że się zrozumieliśmy. Myślę, że to były bardzo mądre słowa. Cisza na sali. Dobra, nieważne. Więc wpadajcie też na mojego Instagrama majunia kropka dwadzieścia cztery, bo tam wam wszystko mówię, jakieś haule wam robię, takie szybkie. Właśnie będzie haul też zakupowy, wakacyjny na moim kanale, więc już się nie mogę doczekać, bo w tam, pod tamtym haulem wbiliście tyle łapeczek w górę, że dziękuję wam bardzo. Um, no i co? Myślę, że mogę kończyć i wrócę do was, jak będzie się coś działo ciekawego, albo będziemy już wyjeżdżać, więc zobaczymy. Kochani, u mnie się za wiele nie zmieniło od tego czasu, co wam mówiłam. Oprócz tego, że zjadłam obiad, że trochę się przebrałam, bluzkę zmieniłam i mam inne spod-, w sensie mam te same spodenki. Ym, I jak was ciekawi, co teraz porabiam, to teraz sobie <laughs> leżę na hamaku z taśmy, ponieważ mój brat wczoraj robił taki odcinek, że, że robi hamak z taśmy. Więc właśnie polecam, jest bardzo wytrzymała ta taśma. Sobie mogę na niej leżeć i nawet mój brat na tym skakał, więc możecie wbić na jego kanał. E, I jeśli poza tym, to no za chwilę będziemy jechać do tej galerii. Nie wiem, która jest w sumie nawet godzina, bo nie mam poczucia <laughs> czasu teraz, jak są wakacje. Kto też tak ma, to niech pisze w komentarzu. Jest godzina osiem, siedemnasta, a odzywałam się o was, o, do was o jakiejś drugiej trzydzieści i chyba zaczyna kropić. Proszę, żeby tylko nie padało. Żeby się...
No, idzie taka jedna wielka chmura, ale może przejdzie. Już w sumie nie wiem. A ja już się zdążyłam opalić. Pierwszy dzień wakacji ja już się opaliłam. Ym, I teraz się pobujam pewnie na huśtawce. Ym, po, poskaczę na trampolinie, to będziecie widzieć w przebitkach. I odezwę się do was, jak już będziemy jechać do galerii. Hejcie kochani, my już jedziemy do galerii e, na zakupy i będę tam wam przebitki jakieś robić, może coś tam wam powiem, a jeśli nie, to już po galerii się do was odezwę.
Kurwa,
Chodź. My już wyszliśmy z galerii, w domu wam powiem więcej na ten temat, a teraz wchodzimy jeszcze do Kauflandu na chwilę.
Bierzemy, a ja, ja tam.
Okej, kochani, więc ja już wróciłam ze sklepu, z galerii, z Kauflandu. Jeśli chodzi o to, co kupiłam, to planuję nagrać dla was haul, znowu wakacyjny haul zakupowy, ponieważ pod tamtym byli, było bardzo dużo wyświetleń i dużo łapeczek w górę, więc planuję dla was nagrać taki, jak skompletuję wszystkie rzeczy em, wakacyjne. I co? Jeśli chodzi o to, to kupiłam dwie pary butów, kostium kąpielowy i bluzkę, bo ponieważ my już pojechaliśmy bardzo późno, byliśmy bardzo późno, pojechaliśmy tam i już zamykał się sklep i w sklepie spotkałam dwie moje koleżanki, jedną Emilkę pozdrawiam, jeśli to oglądasz, i e, moja mama też widziała przy kasie.
Więc pozdrawiam Was obydwie. Ym, e, no i co, kochani, jut, e, bardzo się cieszę, że już są wakacje. Życzę Wam miłych, szczęśliwych i spokojnych wakacji, więc dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!